Chrystus sam trzyma cię w swoich dłoniach i patrzy na ciebie jako naczynie godne pełni Ducha Świętego. Naczynie, które On używa. W końcu nowe narodzenie, bracia i siostry, to jest takie przejście z obcości względem Boga do głębokiego zaufania Bogu. Kiedyś był dla nas obcy. Kiedyś nie potrafiliśmy nic powiedzieć na temat Boga. Kiedyś byliśmy po prostu martwi. Ale Bóg to zmienił, bracia i siostry. Bóg to zmienił i już dla nas nie jest obcy. Ale Biblia nam o tym dokładnie mówi, kim nas nazywa Bóg. Kim nas nazywa Jezus Chrystus. Jesteście już odtąd moimi przyjaciółmi.
Przyjaciółmi.
Nie pojmuję tego słowa, wybaczcie. Ale to jest fakt. Tak Chrystus mówi o ludziach, którzy oddali Mu życie, że jesteśmy Jego przyjaciółmi. Marzysz, bracie i siostry, o przyjacielu? Szukasz przyjaciół wśród ludzi? Ciężko jest o przyjaźń wśród ludzi. Ciężko, kochani. Ciężko znaleźć prawdziwego przyjaciela. To jest fakt. Przyjacielów nie znajdziemy, przyjacielów czy przyjaciółki nie znajdziemy na pęczki. Znaleźć przyjaciela, mówi Słowo Boże, to jest wielkie Boże błogosławieństwo. A my za przyjaciela mamy Chrystusa. Czy to dociera do naszych umysłów? Chwała Jemu za to. Nie jesteśmy wrogami Boga, ale żyjemy w pokoju z naszym Bogiem. Byliśmy Jego wrogami, kiedy służyliśmy grzechowi. Byliśmy Jego wrogami, kiedy byliśmy martwi duchowo. Ale dziś, kiedy ożywił nas, kiedy przeżyliśmy spotkanie z Bogiem, kiedy Bóg na nowo nas zrodził z Ducha Świętego, żyjemy w pokoju z naszym Bogiem. Bo On nas przemienił, bracia i siostry, z tego życia światowego, grzesznego, do życia świętego z Nim. Do życia świętego. Od takiego życia, które, w którym być może szukaliśmy poklasku u ludzi. Być może to dla nas było ważne, to dla nas było istotne.
To On uczynił to w nas, że poddaliśmy umysł swój woli Pana Jezusa Chrystusa. Iluż z nas nie zna treści modlitwy Ojcze Nasz? Wszyscy znamy. Od kołyski niemalże znamy, bracia i siostry. Możemy to cytować. I jest tam napisane: niech Twoja wola się stanie, a nie moja, tak?
Tak.
A jak jest w rzeczywistości, kochani? Ale to Duch Święty objawił nam, że nasz umysł poddajemy Bogu i Jego woli, i Jego planom w naszym życiu. Cierpliwości, ufności, wierności poddajemy Bogu. I możemy powiedzieć, czy prosić Boga z całego swojego serca, aby nie było wątpliwości w naszych sercach, bracia i siostry. Ponieważ Duch Święty nie potwierdza tego w nas, że człowiek nowonarodzony miewa wątpliwości. Słowo Boże uczy nas inaczej. Uczy nas, że wszystko oddajemy Jezusowi Chrystusowi. I idziemy dalej. Słowo Boże uczy nas, że Królestwa Bożego najpierw mamy szukać. I to jest najistotniejsze. A wszystko inne będzie wam dodane. Wierzymy w to, bracia i siostry. Wszystko inne. Czy z tego wyrażenia wszystko inne można coś wyjąć? Czy coś dla Boga jest nieważne? Czy coś dla Boga jest nieistotne? Wszystko będzie wam dane. Wszystko, to znaczy wszystko. I to wszystko, o czym mówiliśmy, bracia i siostry, to właśnie oznacza narodzić się na nowo z Ducha Świętego. Na zakończenie tej usługi zadajmy sobie pytanie, każdy sobie, i odpowiedzmy na to pytanie w swoim sercu przed obliczem Boga. Czy jestem człowiekiem nowonarodzonym? Jeśli nie, to drugi list świętego Pawła do Koryntian, w szóstym rozdziale i drugim wierszu Przeczytamy ten fragment, szósty rozdział drugiego listu świętego Pawła do Koryntian, szósty rozdział, drugi wiersz. Mówi bowiem Bóg: w czasie pomyślnym wysłuchałem Cię, a w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas pomyślny oraz teraz dzień zbawienia. Biblia Warszawska troszkę inaczej to tłumaczy. Ktoś ma Biblię Warszawską na sali? Przeczytasz, Emil, ten wiersz?
Mówi bowiem, w czasie łaski wysłuchałem Cię, a w dniu zbawienia pomogłem Ci. Oto teraz czas łaski, oto teraz dzień zbawienia.
Amen. A więc jeśli na to pytanie nie powiesz twierdząco, czy nie powiem twierdząco, jeśli nie jestem człowiekiem nowonarodzonym, Słowo Boże mówi, że dzisiaj jeszcze jest czas łaski. Ale to się skończy, bracia i siostry. Ten czas się skończy. Nie zmarnujmy tej szansy. Nie zmarnuj tej szansy, człowieku, kimkolwiek jesteś, póki żyjesz. Ponieważ drugiej szansy już nie będzie. Szansa jest i odkupienie jest w Jezusie Chrystusie. Powróci tutaj na ziemię. Nie po to, aby powtórny raz umierać, kochani, ale po to, aby osądzić świat, aby położyć kres wszelkiemu złu. Ale jeżeli, bracie i siostry, kochana, droga, drogi bracie, odpowiadasz na to pytanie, tak, jestem człowiekiem nowonarodzonym, to jesteś dowodem Bożego cudu. Jesteś dowodem mocy Ducha Świętego, który się objawił w twoim osobistym życiu. To jesteś, tak mówi Słowo Boże, jesteś dziedzictwem Królestwa Bożego. I za to niech będzie chwała naszemu Bogu, bracia i siostry. Niech będzie chwała Jego świętemu imieniu. Chciałbym, abyśmy jeszcze przez chwileczkę pochylili nasze głowy i abyśmy podziękowali naszemu Bogu za to, czego On dokonał w naszym życiu. Być może abyśmy poprosili naszego Boga, jeśli ta odpowiedź brzmi nie, nie przeżyłem nowonarodzenia, abyśmy prosili Ducha Świętego, aby nas o tym przekonał i poprowadził nas drogą do życia wiecznego. I poprowadził nas drogą do nowego, aby stare przeminęło. Drogi Panie, dziękujemy Tobie za Twoje słowo. Dzisiaj zupełnie świadomy, świadomi, Panie Jezu, tego, że istniejesz, że jesteś Stwórcą całego świata, Panie. Zupełnie świadomi tego, Panie, że wybrałeś nas przed założeniem świata i przeznaczyłeś nas do Królestwa swojego. Dzisiaj w pełni świadomie chcemy oddać Tobie chwałę za cud, którego dokonałeś w naszym życiu. Chcemy przynieść Ci uwielbienie. Uwielbienie, Panie, za Twoją przemianę duchową, za nowe życie, które nam dałeś, za nowe serce, za nowy umysł, za nowe myśli, Panie. Panie, dziękujemy Tobie za cud, który dokonał się w życiu, w naszym życiu, Panie. I prosimy Cię, Panie, aby wszyscy ci, którzy dzisiaj jeszcze żyją, którzy nas otaczają, Panie, aby oni poprzez Twoje miłosierdzie, Panie, i łaskę Twoją mogli odnaleźć drogę, Panie, do Ciebie, do poznawania Ciebie i do tej głębokiej duchowej przemiany, jaka możliwa jest tylko i wyłącznie dzięki Tobie, Panie. Dziękuję Tobie za nasz zbór, Panie, że jesteśmy świadomi tego, że jesteśmy Twoimi dziećmi. I że jesteśmy świadomi tego, Panie, że to nie, nie bierze się z nas, ale że jest to, Panie Jezu, Twoje błogosławieństwo. I Panie Jezu, to jest powód, dla którego wypełniasz nas radością, pokojem, wdzięcznością i nadzieją, Panie. I oczekujemy Ciebie, Panie, wznosząc swoje głowy do góry. Oczekujemy Twojego przyjścia. Przyjdź, Panie Jezu. Przyjdź. Niech Twoje imię będzie uwielbione, Panie, pośród nas. Amen.
Amen.
Amen, kochani.